Oh yeah. O, namiot. Ktoś sobie biwak robi. Tam Michał. Dzień dobry. Sobotni poranku. Wybaczcie, ale w koszulce z kotem od Marcina i w takim miejscu nie mogłem sobie odpuścić takiego przywitania. Wow, przecież to wygląda niesamowicie. Ja pierniczę. To jest tak nieziemski wschód słońca. Jest godzina szósta. Wstałem dzisiaj o północy. Idąc spać o dwudziestej trzeciej. Ale było warto.
Łohoho. Ten wschód jest cudowny. O. Jeszcze, o nie. Ostatnie zdjęcie do kolekcji i porozwijać, bo tam są wędkarze, tam ktoś ma biwak. Ogólnie tam ludzie, tam ludzie. Porozwijać. Ubrałem specjalnie kamizelkę, żeby się jednak nie rzucać w oczy. Ale wow. Kolarz jakiś leci na rowerku. Jest pięknie ogólnie, nie? Się tak wychylę, trzymając się barierki. No ten jest wschód niesamowity. Tutaj się ktoś asekurował. O. Dobra, pora zwijać. Jakby coś miało tu jechać po mnie. Uhu. Wiecie, czemu po tej drabince schodzi się źle? Bo most jest krzywy. Ta drabinka idzie pod kątem. I trzeba patrzeć pod nogi, żeby nie postawić źle stopy. Jeszcze ja mam aktualnie no zawał ze stresu, bo ogólnie jest wysoko trochę. Właśnie, nie powiedziałem. Ten most znajduje się w Polsce. Gdzieś w Polsce, nie powiem gdzie. I ma z czterdzieści metrów może. O. Tam jest Michał. Dawaj foto. W tą stronę jest dużo lepiej. Jakbym nie miał rękawiczek, to bym zrobił zdjęcie, ale... Wyjąłbym telefon, by zrobić zdjęcie, ale w rękawiczkach jest to nieporęczne. A nie chcę go upuścić w dwudziestokilkumetrową przepaść. Myślę, że nawet trzydzieści metrów tu będzie do ziemi. Bo czterdzieści metrów to tu będzie drabinki raczej. Ogólnie to wiesz, czego nie zauważyliśmy? Ludzi, którzy biwakują na brzegu.
Jak wrażenia?
Ja p***dolę. Czekaj, bo odejdź, bo ja tu muszę jakoś wrócić. A tu nie wiem, czy widzisz, mam...
Widzę, widzę, wracaj.
Oho. Wystraszyłem się i się nie puściłem barierki, bo mi noga ujechała na szczebelku. Żółwik.
Gratulacje wyjścia.
Uff. A się zmachałem, musiałem przerwy robić po drodze. A to jest zajebiste. Człowieku, wbijaj. Na siebie teraz już z tego woda leci, tak bez kitu, nie?
Paruję.
Jak zjesz, to wrzuć do worka, zrzuć na dół. Nie, dzięki. Zrzuć na dół i no.
Dobra.
A sobie wrzucam na relację teraz.
Rzucaj.
Dokończ jedzenie, zrzucaj pakunek na most, oczywiście nie do wody. Na drugim końcu są ludzie, a więc my idziemy z powrotem jednak. Dziękuwa za wytrwanie do końca i pozdro!